Siemano, to ja, Drak, i dzisiaj jest mój piąty odcinek z serii Przygody na Hutenie. Dzisiaj mam zamiar jakiś filmik z Expo na Ghulach. A więc tak, jestem już w drodze, mam pół levela wbitego. Od wczorajszego filmiku prawie w ogóle nie expiłem. Nawet nie szłem na orki. Dzisiaj tak, no dzisiaj miałem taki dość... Dla mnie taki... No taki w sumie gorszy dzień, bo dzień, bo dzisiaj cały czas no biegałem z łopatą i odśnieżałem. Dopiero teraz mam jakąś chwilkę, żeby wejść i nakręcić ten filmik. Tak, z Perkuna teraz długo filmików nie będzie, bo nie wiem, jakieś kilku kolesi na mnie wzięło i gdzie wejdę, to mnie zabiją. Także nie ma co kręcić filmiku. <clears throat> Ja jestem trochę chory i gardło mnie boli, ale nakręcę ten filmik, bo w sumie to mi się trochę nudzi, a muszę coś robić. O. Dobra. A, to nie, nie atakuję sam. Hmm, hmm, hmm. Ciach. No i pro... No, złoto mi się zniszczyło, ale to szczegół. Teraz kolejnych. Nie. Kolejne złoto się zniszczyło. Tak to już było na tym świecie. Znaczy, jak się gra magiem, bo na ghulach zbyt dużo miksów nie zużywa. No, ale to szczegół. A, wolnałem chcąc. trzydzieści by na hita zjechało. To bym mógł spokojnie iść na Zulusy i bić to obstawę ich. Ale to szczegół. Tych grup nie lubię. Ale w każdym razie tak. Tutaj rozkładam... A! Kurde, coś mi zastrzykło mi coś. Ale... Ała. Kurde. Ale to trochę boli, ale... Fuck. Nie wiem. Nie wiem, ale dobra. Na ghulach rozkładam już wszystkie grupki. Także tutaj naprawdę nie ma problemu z ekspieniem.
Czasami tylko mag mi sprawi trochę kłopotu, ale tak jest ogólnie bezproblemowo. Najwięcej mi zabiera grupówka, to ta trzy, co jest dwóch magów i jeden woj. Ale ja też jadę. No. No. Tak to się całkiem szybko expi. Jutro już powinien mi dojść filmik z pszczół. Dzisiaj zamierzam wbić już trzydziesty piąty. Jest godzina szesnasta pięćdziesiąt dwa, także powinienem dać radę wbić ten level jeszcze dzisiaj i nakręcić filmik. Hmm. No jak widać tutaj bardzo szybko to leci. Fuck, wziąłem auto niechcący. Powinienem... Fuck, teraz znowu szybko wziąłem. Coś mi tak nie wiem. Się tak trochę motam jeszcze, bo nie przyzwyczaiłem się do... W sumie do maga jeszcze się nie przyzwyczaiłem. Ale gra się nim bardzo fajnie. Nie ma praktycznie żadnych problemów na expach. Także jak ktoś mówi, że mag jest słaby do expa, to jak do tego levela to jest naprawdę bardzo fajnie się expi. Do pięćdziesiątego słyszałem, że po prostu jest bez żadnych problemów. Exp leci po prostu jak po prostu na ziemi leżał. No i ogólnie jest bardzo szybko. <clears throat> No i w ogóle ile ja mam many? Ściągnąłem. dwadzieścia pięć many, mam sześćdziesiąt dziewięć. Jakby zmienił rękawice, to by mi było stać na trzy ściany ognia. To fajnie by było. Ale by mnie wtedy mało S A. No, pocisnęli mnie trochę. Ale już mam osiemdziesiąt pięć procent, to zaraz to się dobije i... I skończę ten filmik takim pozytywnym wbiciem levela. No, jak widać, tu jest... No, każdy widzi, że tu X jest po prostu zarąbisty. No, pszczołek będzie jeszcze lepszy. O, dlatego serdecz-, serdecznie zapraszam na filmik ze pszczół. Czy z, z pszczół? Nie wiem, jak to się dokładnie mówi, ale serdecznie zapraszam. O. Mi, mi pokazuje, że się hersz zrespił.
osiemdziesiąt dziewięć procent. No i już dziewięćdziesiąt procent. Także ten filmik powinien się zamknąć w, w czasie no, ośmiu, dziewięciu minut. Jeszcze nie wiem, jak to będzie. Fuck. Fuck. No bo dobra. Goni mnie? Chyba nie. Nie, nie goni mnie. To dobrze. Muszę go ominąć w walce. Nie, jeszcze nie teraz. Muszę podchodzić. Speed, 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 speed. Nie widzi mnie ninja. Ninja, jest, przeszłem. Udało się. Teraz speedem na trójkę. Dobra. Ninja! Yeah! Feel like a ninja. Jestem najlepszy. No. No, jak widać. O, zbiera mi tyle, co... Praktycznie co nic. Paladin. Jest tutaj, kurczę. Będzie mi przeszkadzał w biciu levela. Fuck, jeszcze tu idzie. Jeszcze on tu idzie. Fuck. Nie. Na filmiku to on mnie nie zabije. Nie dam się. Nie jestem ninją. Co on robi? Chyba nie dead. Dobra, dead on. Trzeba szybciej biec. Ja, jeszcze trzy, dwa tancek. Gdzie tu się szwenda? Jakie mędy po prostu. Ale temu to lekko ucieknę. Bez żadnych problemów. E, no, jest bardzo fajnie. Dojdę na trójkę, na niej wbiję level, o ile wygram. Bo z nią jeszcze się nie tłukłem. Ale dobra. E, raz się żyje. Ściana, ściana. Teraz trzeba czego, tego trzeba wybić. Fuck. No, przegrałem. Dobra, zabili mnie. No to niestety dobiję levela na tym filmiku, ale komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. No i cześć, do następnego filmiku.